W każdym miesiącu ubiegłego roku byliśmy świadkami, jak Zarząd Powiatu korygował budżet zaprojektowany przez poprzedników.
Czwartkowa sesja to bez wątpienia jedna z najważniejszych sesji w ciągu roku. Radni głosowali na niej nad absolutorium dla Zarządu Powiatu za wykonanie budżetu w ubiegłym roku. Tak więc głosowanie odbyło się nad budżetem projektowanym w listopadzie 2014 roku przez koalicję PO-PSL i wykonanym przez poprzedni zarząd powiatu z byłym starostą Franciszkiem Tamasem na czele. Były starosta zrezygnował z pełnienia funkcji pod koniec marca tego roku.
Podziękowania należą się również poprzedniemu panu staroście, ponieważ on realizował wraz z całym zarządem budżet ubiegłego roku.
A jest za co. Skarbnik powiatu Tomasz Pawłowski przedstawił podsumowanie budżetu za rok 2015.
Mamy tutaj po stronie przychodów większe wykonanie jak plan, w związku z tym, że planowane była tylko kredyt w wysokości 6 312 507 zł. Natomiast wykonanie było wyższe z tego względu, że były wolne środki z roku 2014.
Jeszcze przed poddaniem pod głosowanie absolutorium radni z poszczególnych klubów przedstawili swoją opinię na temat wykonania budżetu. Przekonywał, że zarząd nie miał łatwego zadania do wykonania.
Zarząd Powiatu Pilskiego w koalicji Porozumienie Samorządowe PSL wybrany 27 listopada 2014 roku otrzymał do realizacji budżet, który nie był ich autorstwem, z którym musiał się zmierzyć, chcąc realizować nałożone na niego zadania.
Innego zdania był radny Kazimierz Sulima, który stwierdził, że próbował doszukać się w wykonaniu budżetu pozytywnych aspektów. Są nimi wzrost wynagrodzeń dla pracowników starostwa oraz środki przeznaczone na oświatę i służbę zdrowia. I to wszystko.
Trochę za dużo chwalenia, za mało pokory wśród zarządu, bo chwalimy się nadwyżką budżetową w wysokości 3 miliony 300 tysięcy, a kredytu bierzemy 6 milionów 300. No to po co brać 6 milionów 300, jak można było wziąć tylko 3 miliony 300 i nie mieć żadnej nadwyżki, prawda?
Radnym opozycji nie podobała się także budowa drogi Kruszki-Kijaszkowo. Ich zdaniem szkoda było wydawać tyle pieniędzy na nową drogę raptem dla kilkuset osób. Poziom zadłużenia powiatu sięga 4,9%, a maksymalne dopuszczalne to 5%. Przewodniczący Koalicyjnego Klubu Porozumienia Samorządowego Henryk Stokłosa stwierdził z kolei, że ten rok wyrzeczeń i ciężka praca zarządu przyniosły pożądane efekty.
Staraliśmy się dogłębnie ten budżet przeanalizować i wprowadzić takie zmiany, które by zagwarantowały przede wszystkim realizację ustawowych zadań i obowiązków.
Absolutorium zostało finalnie przyjęte. 17 radnych było za, 3 przeciw, a 2 wstrzymało się od głosu. Choć na sesji nie był obecny były starosta Franciszek Tamas, który w głównej mierze był odpowiedzialny za wykonanie budżetu, to kwiaty złożono na ręce obecnego starosty Eligiusza Komarowskiego, który w tamtym czasie był etatowym członkiem zarządu.
Ważne jest to, że i wymaga podkreślenia, że nie był to przede wszystkim komfortowy rok pracy dla naszego powiatu, dla naszego starostwa. Pamiętamy te boje, prawda, gdzie sugerowano podział powiatu pilskiego poprzez wyodrębnienie miasta na prawach powiatu, miasta grodzkiego.
Za największe osiągnięcia zarząd powiatu wymienia inwestycje drogowe, zakup samochodów dla straży i policji oraz zakup sprzętów dla szpitala specjalistycznego w Pile. Zresztą radni przyjmowali na sesji także roczne sprawozdanie finansowe szpitala za ubiegły rok. Szpital w tamtym roku otrzymał także dotację od powiatu pilskiego, wyniosłą na 1 050 000 złotych.
Najistotniejsze takie elementy, na które była wykorzystana dotacja, to przede wszystkim tak, 450 tysięcy to jest dofinansowanie zakupu kardioangiografu, który był już w latach wcześniejszych zakupiony, ale płatność została rozłożona na raty.
Podczas sesji uhonorowano także byłego starostę, Tomasz Bugajski, który tego dnia obchodził swoje 75. urodziny, otrzymał od radnych bukiet kwiatów.